Projekt nazywa się Tworzenie prywatności, praktyki medialne a cyfrowe obywatelstwo i za punkt wyjścia bierze diagnozę dotyczącą datyfikacji, czyli pewnej formacji kulturowej, w ramach której coraz więcej naszych działań podejmowanych jest przez nas w środowiskach online poprzez cyfrowe narzędzia i te wszystkie działania, które podejmujemy jako pracownicy różnych instytucji, jako fani, jako członkowie pewnych mniej lub bardziej formalnych grup towarzyskich, one wszystkie zostawiają ślady, ślady cyfrowe w postaci danych, czasem dotyczących bardzo prywatnych y, informacji związanych z naszym życiem, z naszymi wyborami, naszymi preferencjami. Y, I te dane potem są dalej przekazywane y, podmiotom państwowym i prywatnym, które zarabiają na nich y, i wykorzystują do tego, by na przykład modelować, modelować nasze zachowania konsumenckie, czy coraz częściej również obywatelskie. I ta sytuacja wymusza na nas, na nas użytkownikach internetu, na nas obywatelach, redefinicję tego, czym jest nasza prywatność, która jest coraz częściej pewnym nieosiągalnym ideałem, właśnie dlatego, że my musimy ją naruszać, jeśli chcemy funkcjonować w środowiskach cyfrowych. I jednocześnie coraz częściej jest zbiorowa, to znaczy my ją współkonstruujemy poprzez wspólne praktyki i decyzje dotyczące tego, co pokazujemy w mediach społecznościowych dotyczących naszego życia albo z jakich rozwiązań technologicznych będziemy korzystać. Tego właśnie dotyczy mój projekt. Próbuję dowiedzieć się, czy będę próbować dowiedzieć się w jego ramach, jakie są dzisiaj wyobrażenia dotyczące prywatności, jak my ją definiujemy, gdzie wyznaczamy jej granice i do jakiego stopnia zależy ona również od tego, z jakich technologii przyszło nam korzystać, z których być może jesteśmy zmuszeni korzystać, jakie technologie wybieramy. Będę pytać o imaginaria, czyli zbiorowo dzielone wyobrażenia dotyczące prywatności, ale również bardzo konkretne, zależne od kontekstów społeczne praktyki, czyli to, jak, po jakie narzędzia sięgamy, po jakie platformy sięgamy, kiedy działamy w roli obywateli, pracowników akademii czy jakiegokolwiek innego zakładu pracy, albo jako fani wymieniający się informacjami na temat tych, tych książek, filmów czy gier, które, które są dla nas w jakiś sposób ważne. Te badania będę prowadzić poprzez wywiady pogłębione oraz grupy fokusowe, pytając najpierw aktywistów działających na rzecz prywatności, a potem zróżnicowane grupy ludzi funkcjonujących w ramach sieci społecznych, również online, jak oni te prywatności tworzą poprzez decyzje, z których mediów korzystać, z których mediów nie korzystać i w jakich kontekstach to będą czynić.